Dobra, zaczęcie nagrywania z opóźnieniem, nieważne, jesteśmy na SCB, Damian, przywitaj się.
Biorę kaktusa! Zatkaj się! Opowiem historię mojego życia. Kiedyś, jak byłem mały, lubiłem kaktusy. Tak, lubiałem. <gasps> Spadłem! To tutaj trzeba skakać?
Tak, tu trzeba się zrzucić z areny nawzajem.
Czy ja tutaj nic nie widzę, bo ja sam spadłem. A skoczę sobie tam na środek, no i co mam tutaj robić? Wytłumacz mi. Krok po kroku.
Kurde, czemu tu nie działa? Ech, działa. Mhm.
Patrzy się na mnie. <gasps> O kurde! O Boże święty! Jaki lol!
Ty nie bij mnie! Dał mnie, to ja!
<laughs> A skąd ja mam wiedzieć, że to ty, a nie tamten kaktus?
Znowu mnie bije, no.
Zrzuciliby mnie! Life is brutal, 3 serduszka.
Ty...
Zabiłem. A, to ty! O, ciebie też zabiłem.
No ja nie mogę, co za człowiek. O, tu jest grzybek.
Ej, ej, ja nie mogę tutaj zeskoczyć. Tutaj jest jakiś double skok, czy co? A.
Tak jest, dwa razy spację.
<laughs> Dwa razy spację, dobra. Dobra, to jeszcze raz.
Kurde, serio już?
Giń! Za pener.
Czemu tu się nie da obserwować aren?
A co, umarłaś?
No. Aha. Ej, Damian, Damian. Dziewczynko.
O kurde!
Jezu, nie drzyj się tak!
Boże. Bo się zrespiłem na jednym z, wiesz, na jednym takim tym z drugim gościem. I on mnie klepnął, a ja z tego spadłem. Ty, penerze. Co on sobie myśli? Zabili mnie, to ty mnie zabiłaś.
Ja?
Nie. Nie.
Jak ja ciebie mogłam zabić, jak mnie tam nie było?
A skąd wiesz, że ci nie było? No właśnie, bo to ty mnie zabiłaś.
What the fuck?
<laughs> Mam styki z W11, uważaj.
Masz tam swoich ziomów?
Tak, moje ziomki. No spadaj, człowieku. Jakiś nieogar tu jest. A ten se lata, no.
Boże. Dobra. Biegnę. Kto tu strzela nielegalnie? O, tu jest kebab. Uhuhu, udany. Mam planek. Ja mam planek, ja to... On na kebabie se siedzi, brutal. Ty, wandalu! W przepaść! Dobra, jestem na kepsie. Przejąłem kepsa. Ty! Ty, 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 ty! A, zwaliłem, dobra, zwaliłem gościa, spokojnie, spokojnie.
Boże, weź ty tak nie wal, człowieku.
Spokojnie, nic się nie dzieje. A tamten... Ja sobie ja się schowam w kebabie.
Aj.
<gasps> Podskakują tu, pod moim kebabem. <laughs> Tam ci walczą, a ja w kepsie siedzę.
Czemu nie mogę znaleźć swojego... A, dobra jest. Oż ty!
<laughs> Co sierota, ja to oglądam.
Gdzie ty jesteś?
Na kepsie.
Kamperze! Ty kamperze, ty!
<laughs> Ałaś?
Cii, uciekam.
Nie.
Mam potkę na coś. Nie wiem na co, na speeda.
Można tu coś kupować, coś?
Nie, to widocznie ktoś miał w klasie. I mu upadła.
Ty, Wanda!
<gasps> Damian!
No, bo on mi na kepsa wskoczył. O, ja mu pokażę.
To jest... Nie żeby coś, ale to jest... To nie jest keps, tylko...
Ej, ja się zbugowałem, ja się...
Nie pamiętam, jak to się nazywa. No to teraz ja sobie popatrzę. Uuu, wtopa. Wtopia, Damian, wtopa.
Co? Co on chce ode mnie? To jestem ja!
Ale ja jego zabiłam, ci pomogłam. A ciebie to już niechcący. A nie, ja jego dwa... Jak to możliwe? Dobra. Dobra, nieważne. <laughs> Mi pasuje.
Nie, on tu chce iść, on tu chce iść. Naślę na niego moich ziomków. Tak, dobrze słyszysz, nie patrz się. <gasps> Walił mnie z pupka. Nie. A, to ci... Dżumista jeden. Zwaliłem go tam. Spadaj! <laughs> Leć na niego, a nie patrz się. <laughs> Boże, jaka fajna.
Fuck.
Zabiłem gnoja.
Ej, patrz co mam. Psst. Patrz co mam. No to ja!
<laughs>
Ale cię zaraz walnę.
Ej, ja mam półtorej serduszka.
Ups.
On skacze, nie!
No dał, nie bym ciebie zabiła.
Ty zabiła mnie.
To nie ja.
O, jest na kepsie, a ty nie.
What the fuck? Aha.
O, potkę dropnęła z kogoś, dobra, tak, jak najbardziej. O kurde.
No! Damian!
<laughs>
Nienawidzę cię, ty...
No bo on by przyszedł.
Widzicie, jak on nieczysto gra? Widzicie, jak on nieczysto gra? I przez niego przegrywam.
Bo on by po mnie przyszedł.
Widzicie? Widzicie, jaki damski bokser? On moim kosztem ratuje swój tyłek.
Bo przyszedłby po mnie.
Nie lubcie go za to. Nie lubcie go. Widzicie, jaki on jest niedobry? On mnie bije.
O, ten mudrzyn mi tu skakać próbuje.
I on mnie nie szanuje. Więc pamiętajcie, Damian jest niefajny. No.
Ty, life is brutal, człowieku. Co to? Ale aura, ale aura. Taki cheater. A ja też.
Tum, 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 tum.
<clears throat> O kurde, ej, bo ja nie wiem, co tu mam robić. Czym mam prać?
To tym okiem kresu.
Zrzucił mnie. A po co mam te perełki?
Żeby się tepać, a po co są perełki?
Tak, mogę się tepać?
Tak, możesz się tepać, bo jesteś Endermanem.
Oh my gosh, my gosh. Uciekaj tam! Dobra, uciekłem. Jestem Endermanem, ale yolo.
Fuck! Grek nie umie w to grać.
Potem gramy w Slendera, potem gramy w Slendera. Spokojnie, nie stresuj się, spokojnie.
Dla Damiana coś odwala. Normalnie ADHD wieczorne się włączyło.
To wieczorny, no tylko wieczorny.
Już od jakiegoś czasu tak ma, że mu się włącza wieczorem ADHD. Od niedawna, ale jednak tak ma.
Zabiłem gościa perłą, a ten idiota.
Uważaj, bo to ja, jak mnie walniesz, to cię zabiję.
<laughs> Nie! Mam serduszko! Mam serduszko!
Już nie masz.
Co za tenderka? Ja.
Ostrzegałam.
Haha, zabiłem cię.
Masz powód do popisywania się.
No mam.
Bo jesteś damskim bokserem, to masz.
Jestem kobietą.
<laughs> Normalnie wytnę to i...
Śmieszy ci to?
Tak.
Śmieszy ci to?
Tak.
Utknąłem w ścianie. To ci powinno śmieszyć.
Obrażona kobieta starter pack. Śmieszy cię to?
O Boże! Zaatakowałem gościa, który ma łuk! O nie! On lata!
Nie zrobię cięcia, aby posłuchać jęków Damiana.
No ten pener lata! Boże, taki cheater. No i zrzucił mi pener w przepaść, no. No jak tu żyć? No jak tu żyć? <gasps> Tam jest jakaś potka, aż sobie wezmę. Co to jest? O kurde. O nie, nie! Już bym nie zwalił, już bym nie zwalił. Już bym nie zwalił. Miota mną jak szatanem. Co on sobie w ogóle myśli? On ma aurę. On ma aurę! Uciekaj tam! To Boże. Ja perełką uciekam od frajera. On może być wszędzie. On może być wszędzie, o Boże. On tam biegnie. On tam biegnie. Ej, będę z nim biegał w kółko. Może się mnie przestraszy i ucieknie.
Z pewnością.
No on biegnie za mną. Choć ja go nie widzę, bo mi znika. Ale wiem, że biegnie. Ucieknę mu. Dobra, to jest bezpieczne. <gasps> Oni tu są. Oni tu są. Oni chyba mnie widzą. No co za Rusek! No Boże.
Przed każdym głośniejszym dźwiękiem, jaki wydasz, wstawię ostrzeżenie.
No Rus! No on ma łuk! A sam se zaskoczę i nie dostanie se punkta. Bezczelny człowiek. Gdzie on może być? Gdzie on może być? Gdzie on może być? Gdzie on może być? <gasps> O Boże! O Boże! Tam jest! Tam jest gówniarz!
Nie, no spadłem.
No hej, no to teraz jesteśmy na chowanym, ponieważ dla Damiana się tak zamaniło, że chce pograć w chowanego. Za dziwna dynia. Fajny skin. Ogólnie.
<laughs>
Aha, coś czuję, że powinnam włączyć...
Boże. No oni sobie z tego nic nie robią. To jest poprawna polszczyzna.
Nigdy na tej mapie nie grałam.
Patrzy się na mnie. Co on sobie myśli?
Wpisz hns wotę.
Co?
Wpisz h, n, s, wotę. To jest ciemny człowiek. Prosił mnie, żebym mu przeliterowała imię Stu.
Nazwisko. Poprosiłem. Cygan. Nie oglądajcie jej. Zakładam własny kanał. Zapraszam. Link w opisie.
Nie.
<laughs> Byłyby filmiki, tylko ty nie masz czasu. Do niej pretensje.
Aha.
Zapraszam na jej Facebooka. Asia Motyka.
Spadaj.
Zapraszam Asia Motyka.
What the fuck?
<laughs>
Nie znam cię.
Mam dla ciebie zagadkę. Jak ma na imię Katarzyna Motyka?
What the fuck?
<laughs> Nie to w radiu było i niektórzy nas mówili, że nie Kaśka, tylko że tam Karolina zaczęli tak cudować, ja sobie myślę, Boże. Ona mnie maca. I wiesz co zrób.
<clears throat> Ona chce być na filmie! Czym ja jestem?
Nim jestem? Czym ja jestem?
Czym ja jestem? Ej, bo ja nie widzę, czym ja... Fuck! Nic nie widzieliście.
No nie, no czym ja jestem?
Dlaczego ja nie widzę, czym ja jestem, lol? Ej, czekaj.
Daj.
Mam pomysł. Chodź pod spawna. Jesteś przy spawnie?
No nie no, no nie jestem, ja uciekam. Mam trudne zadanie.
Jezu. Mówiłeś, że nienawidzisz góralskiej gwary, a tak gadasz góralską gwarą, że o matko.
W ogóle zdjęcie ci wysyłałem, nie wiem czy wiesz. Wydaj dźwięk, aby dostać 2 punkty.
Jakie zdjęcie?
A proszę bardzo! <laughs>
Dlaczego ja nie wiem, czym ja jestem i mam problem?
Dobra.
Schowam się tu, o, nie znajdą mnie.
Wydam dźwięk. Myszka spadła!
<laughs>
Jakiś gość tu jest.
Jezu!
<laughs>
Ten Damian to coś dzisiaj nie tego. Ej, coś ja czuję, że ja niczym nie jestem.
No tu jest.
Ja pierdolę.
Dobra, poszedł. Fajerwerka. Frajer. Nie zauważył. Może powiesz, dlaczego nie będzie serii Survival? Proszę bardzo. Tłumacz się.
A, bo Damian postanowił, że nie będzie nagrywał na tym serwerze. No, to tyle.
Mhm, ja. Jaki masz telefon? iPhone 7 lub w najgorszym przypadku <laughs> 6S, pytajnik. To pewnie jakieś gówno. No przestań, no przestań. No ja mam Samsung Galaxy S5 Neo, to niższa klasa, no ale skoro oni są tacy bogaci, to proszę bardzo, no proszę bardzo. O kurde.
Czym ja jestem do cholery?
W sumie mam jeszcze drugi, no nie do końca mój, ale mam, a tylko Asia wie, co to za telefon. Wiesz, prawda?
No.
No to dobrze. Nie, to nie jest MyPhone.
Aha.
To nie jest MyPhone.
<laughs>
<laughs> Rymuje się z MyPhone, Boże. Nie no, moja ciocia ma iPhone'a i powiem ci, że bardzo porządny telefon, bardzo.
Mój tata też ma iPhone'a.
A mój wujek też ma, ale zostawił go na przystanku i go zgubił, dziwne. <laughs>
Ja tak patrzę na ten telefon, nie? Tak widzę, że... Widzę, że ma tak jakby zasłonięty aparat, nie? I tak myślę, kurde, co to jest? Tak patrzę, klikam to, a to wygaszacz włącza.
Coś strzela we mnie. Tam ktoś z drzewa strzela, ale dobrze, że we mnie jeszcze nie trafił.
<laughs> Jezu! Czym jesteś, przyznaj się?
Uciekaj! W tą stronę!
Jesteś... <laughs>
Zostaw mnie!
To ty?
Jaka jest chronienie!
To ty?
Dźwięki gwałconej wiewiórki.
Szczelna. Nie.
To ty byłeś?
Nie, to nie byłem ja, nie. Klepała mnie, a ja się darłem i to nie byłem ja.
Byłeś kratą.
Nie, biegłem i krzyczałem, to nie byłem ja. Boże. Współczuję teraz osobom, które będą to na maksymalnych głośnikach.
Głośniki to pół biedy, jak to będą na słuchawkach oglądać.
Dziwny zbieg okoliczności. Taki dziwny zbieg okoliczności.
Weź ogarnij mikrofon. Dziękuję. No kurde, Damian, co ty robisz z tym mikrofonem?
To drewno się rzuciło na mnie!
Co ty robisz z tym mikrofonem? Drewno się na niego rzuciło.
Wygraliśmy! <laughs> To mnie zawsze rozwala, jak te klocki biegają. Albo jak jeszcze tak się na ciebie rzuci.
Dobra.
Wygrałbym, gdyby ona mnie nie znalazła.
Tym zwycięskim akcentem kończymy ten dziwny, chory psychicznie i Damian też jest chory psychicznie, ale to już inna historia. Odcinek. Pożegnaj się, Damian.
Nie pożegnam, bo zostałem urażony. Idę się topić w stawie.
O, to jeszcze lepiej. No, no. Damian jest chamski i mnie bije i się nie pożegna, więc jesteś...
Gardło mnie boli wystarczająco.
Mnie też gardło boli, jakoś nie narzekam. Lol.
Ciekawe dlaczego. <laughs>
Jezu!
Co sobie sąsiedzi pomyślą? Ja mam balkonowo otworzone.
<laughs>
Te krzyki. Mordują czy co?
Dzwieki godowe.
To co, nagrywasz?
Tak.
Co za menda.
No to siemanko.